Muszę zmienić plany i już wiem.
Ej Rusek, co ty do wampira odwalasz? Węgry te zdrajco NATO.
Bum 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 pał piu piu bum pi. Bum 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 bum.
Na razie damy ci żyć, bo cały nie jesteś mi potrzebny. Zwołałem was tu, bo według mnie nie smiskujecie z Ruskiem jak Węgry. Oczywiście kostka Rubika została wyrzucona z NATO, a my musimy się zbroić na wojnę z wódkożercą. Przedstawię wam teraz plan.
Bum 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 pał piu piu bum pi.
Ja pierniczę, ile was tu?
Wypowiadamy wam wojnę.
Bum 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 pał piu piu bum pi. Bum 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 pał piu piu bum pi.
Jest, utworzyłem państwo Kaukazę.
Komuniści francuscy do boju.
Albania Czarnogóra wojna.
Bum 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 pał piu piu bum pi.
Boom boom.
Bum bum. Bum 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 pał piu piu bum pi.
Witaj Polska, chcę ci sprzedać tę wyspę.
Okej, chętnie kupię.